Proroctwo to nie magiczna wizja przyszłości, to wezwanie do działania. Czyż nie jest raczej ten post, który wybieram, rozerwać kajdany niegodziwości, rozwiązać więzy jarzma, wypuścić uciśnionych na wolność i wszelkie jarzmo połamać? Czyż nie jest to dzielenie swojego chleba z głodnym, przyjmowanie do domu biednych tułaczy, ubranie nagiego, gdy go ujrzysz, i nieskrywanie się przed swym współbratem? Izajasza pięćdziesiąt osiem, sześć do siedem. Izajasz przypomina, prawdziwy post nie polega na rezygnacji z jedzenia, lecz na aktywnej miłości. Bóg pragnie, byśmy łamali łańcuchy niesprawiedliwości, dzielili się z głodnymi i otwierali drzwi bezdomnym. Proroctwo to nie zapowiedź, to mobilizacja ducha. Nie chowaj się za modlitwą, pokaż ją w działaniu. Podziel się chlebem, podziel się sobą. Subskrybuj Święte Sprzeczności, bo duchowe pigułki prawdy można łykać szybciej niż espresso.